17 tysięcy złotych za ubezpieczenie Tesli 3. Jak to możliwe? Mało tego, w dodatku klient był z tego zadowolony. Chcecie wiedzieć dlaczego? Chodźcie, to wam powiem. Dlaczego aż 17 tysięcy? Bo polisa była wieloletnia, czyli zawarta na 4 lata z góry. Przez co faktyczny koszt polisy na rok wyniósł 4250 zł brutto. To bardzo dobra składka. Mało tego, klient został zabezpieczony na cały okres. To znaczy się, jeżeli będzie miał w tym okresie jakąś szkodę, to za kolejny rok nie zapłaci więcej, tylko dlatego, że on już zawarł polisę na całe 4 lata. Drugim poważnym argumentem w tym przypadku, który spowodował, że klient się zdecydował, jest fakt, że tą polisę ma wrzuconą w koszty od razu, w tym miesiącu, więc wrzucił w koszty, a potem ma spokój. Nie musi pamiętać o przedłużeniu polisy, zapomina o temacie na 4 lata. Jest jeszcze jedna ważna kwestia. Nie wiem, czy wiecie, ale podwyżka najniższej krajowej powoduje, że również rosną koszty czy serwisu, czy obsługi ubezpieczeń. W związku z tym te składki z roku na rok są tylko wyższe. W tym przypadku klient nie zapłaci już więcej. Ten samochód już go nie interesuje, nic tam więcej nie będzie dopłacać. Jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie ten kanał.